No witam, witam. Ja jestem Kemyz, a to jest filmik na moim kanale, którego bardzo dawno nie nagrywałem, żadnego filmiku. Postanowiłem coś nagrać, sprawdzić algorytm YouTube'a jakby, zobaczyć, czy trafi tu jakiś Jasiek 14 na ten film, na ten kanał. Bo tak sobie postanowiłem coś nagrać, ponieważ robiłem streama na Twitchu przed chwilą. Tak z godzinkę nawet, nie? Tak pomyślałem, kurde, w sumie to nikt mnie nie ogląda. Więc czemu by nie spróbować nagrać czegoś na YouTube'a? Myślę, że nagram coś, ponieważ ostatnimi czasy wyświetlają mi się filmy z moimi wyświetleniami. I tak sobie myślę, ciekawe, też chcę. Też chcę pojawić się na twojej głównej. Albo niekoniecznie głównej. Nie wiem, gdzie się pojawię. Czy w ogóle gdzieś się pojawię u ciebie. Fajnie by było. Na pewno ciekawie. Więc co? Postanowiłem nagrać Minecrafta. Bo każdy lubi Minecrafta. Każdy lubi Minecrafta. Dokładnie. Gram jakiś dropper. Pewnie ten odcinek, filmik nazwę i tak. Nie wiem. Spadam. Nazwę go Spadam. Dokładnie tak. Filmik będzie miał nazwę Spadam. I spadam, myślnik Minecraft. I nie wiem. Tyle wystarczy. Na pierwszy filmik. O kurczę. Na pewno tyle starczy na pierwszy filmik. Gdzie mam spaść? Że na to? Aha, bo to jest woda. Super. Shadery mam. Nie widzę. Czy mi laguje na shaderach? Tak. Trochę. Nie powiem, ile mam FPS-ów. Ale jest spoko, tak? Gra wygląda super. Shadery się nazywają Kappa, czyli jak na twitchowego streamera przystało. Są super. Nie, nie są. Znaczy, <laughs> są spoko, nie? Zaśmiałem się bardziej z tego twitchowego streamera, że tak powiedziałem. O, super, jestem do dupy. Jestem mega do dupy. Ty, a może jakoś tak... Nie no, nie. O, ajajaj, jestem do dupy. Jestem mega do dupy.
O! Cholipka. Tak mówił Hagrid z Harry'ego Pottera. Cholipka. Ej, bo się zapatrzyłem. O! Nie wiem, skipnąłem coś. Mogłem? Skipnąłem. Nie wiem, to pewnie jakieś... Ej, teraz zadał mi damage i mnie cofnęło. Czy znowu jak spadnę na te drzewo, to mi zada damage? Tak. Spoko. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Ej, dropper to może nie być minigra dla mnie. Ponieważ apel do nieogarniaczy. Apel do nieogarniaczy. Ajajaj. Ja jestem nieogarniaczem jak coś. Kuźwa. Aj. Trudny ten dropper jest. Tragiczny. Albo ja jestem tragiczny. Dobra, teraz. Bokiem. Nie, no centymetr. A raczej klocek. Ech. No nie, no tragedia. O! Jest, easy. Tak naprawdę to było bardzo łatwe. Za pierwszym razem się udało. Fajnie, że jest godzina 20, już nie umiem mówić. Jestem trochę zmęczony i postanowiłem nagrywać film. Ja zawsze tak jest. Postanawiam nagrać film na YouTube'a w momencie, którego nikt się nigdy nie spodziewa. I sam się tego nie spodziewam. Przyjdzie taki kewsky, obejrzy to może i napisze: wow, super filmik, pozdrawiam. Albo coś takiego, nie? No nagrałem, nie? Super filmik. Bez montażu jeszcze. Bo nie chce mi się go montować, po prostu chcę tak o sobie go wrzucić. Jakiś następny może będzie zmontowany, albo coś, cokolwiek. Nie umiem montować. Nie umiem. Coś tam trochę, ale mi się nie chce. Montowanie dużo czasu zajmuje. Nawet jeśli to jest krótki filmik, to by zajęło mi to dużo czasu. Znaczy, pewnie nie, ale no nie chcę mi się po prostu. Chcę po prostu wrzucić ten filmik tak o, na luziku, nie? Wrzucić jakąś spoko nazwę. Żartuję. Nie będzie pewnie spoko. Zobaczysz tę nazwę i sobie pomyślisz: Boże, co za gówniany filmik. I wejdziesz w niego. Może. Pomyślisz, że to gówniany filmik, a gówniane filmiki najlepiej się klikają. I myślę, że przez te shadery ja jestem koksem i tak, mimo wszystko. I nic mi nie przeszkadza w tym. O, Samolotic. Jest taka gierka w ogóle, Samoliotic się nazywa chyba. Kuźwa, nie trafię? Oczywiście, że nie. Let's go.
O! Niespodziewanka. Jestem napakowanym żółwiem. O! Interesting. Ciekawe znaczy. Ho! No tak. Jak żeby inaczej. Czy mogę wpaść przez okno? Chociażby co najmniej. Albo nie wiem, co to jest. Kuźwa, no. Można mówić kuźwa? YouTube banuje słowo kuźwa, czy nie? Czy kuźwa to jest normalne, ładne słowo? Ciekawe. Na YouTube jest wszystko możliwe. Mamy 2023. Tu nic nie można mówić. Prawie. Znaczy, wiecie, o co chodzi. Ale tutaj family friendly content. Kurczę. O! Kuźwa, no. Ale mi się kliknęło. No, nie wierzę. Jestem tak skupiony na tym. O! <laughs> Nie no. Ale to był ładny taki lot przez chwilę taki... Ale już jest koniec czasu. Game over. No, zagram jeszcze jedną gierkę. Żeby ten film trwał te 10 minut. Żeby ktoś, kto wejdzie w ten filmik, obejrzy 30 sekund i wyjdzie. Ponieważ tak działa YouTube. Teraz się ogląda Freeza. Ogląda się... Nie wiem, co się ogląda. Ja nic nie oglądam. Nic nie mam na YouTubie. Chyba. Szoty z streamów. Ale ja na przykład nikt moich streamów nie ogląda, więc nie ma shotów. Nie, były. Na TikToku nawet. Ale to... Tylko to nieważne jest. BBQ. I teraz wygrał BBQ? Nie, bo to jakieś różne są te mapki chyba. O, dobra, wódka, woda znaczy. Dobra. Barbecue, pyk. Easy. Oła. Toaleta, pyk. Easy.
Okej. Nie wiedziałem, gdzie lecieć, mimo iż grałem już na tej mapie chyba, nie? Easy. Teraz castle. Kurczę. To była prościzna i mi się nie udało. Dobra, easy. Oh shit. Ty, czekaj. Ha! Ja pierdzielę, łatwizna. Ja to jednak umiem. Jak akurat, ty trzecie miejsce. Ładnie. Dobra. Ja byłem Kemyz. Ja byłem Kemyz. To był Minecraft. Spadek, upadek. Testowy filmik. Więc po prostu go wrzucę taki, jaki teraz jest. Nic w nim nie zmieniam. Po prostu go wrzucam na YouTube'a. Więc miło, jak go obejrzałeś. Dzięki Kewsky, bo ty go obejrzałeś na pewno. Więc pozdro 600. I jak ktoś inny jeszcze obejrzał, to też pozdro. I siema, do zobaczenia w następnym odcinku. Albo gdzieś, gdzie mnie znajdziecie. Nara.